To jest mój magiczny toolbox, w którym jest wszystko, co jest potrzebne. Nawet szczoteczka do zębów. Babcia. Miałem farta, miałem farta. W środę rano wyskoczyłem do pracy, piąta. I tak sobie jechałem trochę, żeby rozgrzać silnik trochę szybciej i złapał mnie koło domu zaraz. Złapał mnie o, nasz lokalny policjant. Mówi, że trochę za szybko jechałem, ale skończyło się na gadaniu i dał mi taki verbal warning, czyli nic mi nie dał. Mówi, jak masz czyste prawko, to cię puszczę. Udało mi się, bo w sytuacji, w mojej sytuacji kierowcy, prawda, najważniejszy, najważniejszy, bardzo ważną rzeczą jest właśnie dbać o rekord, historię jazdy i wszelkiego rodzaju e, mandaty.
Mają podwójne konsekwencje, mógłbym powiedzieć, yy, dla mnie więc. Nawet dotyczy to takich mandatów, gdy, które dostaje się, gdy jedzie się swoim własnym, prywatnym samochodem, załatwiać swoje prywatne sprawy. Ale cóż, tym razem mi się udało. Czasem mam więcej szczęścia niż rozumu.
Sanctuary cities, and Jeff Sessions was trying to do so, uh, and it was getting blocked, of course, by every federal judge that, that it was up against, except maybe Texas.
Okej, pora na to, aby zrobić małą inwestygację. Bo coś mi nierówno pyka. Kierunkowskaz muszę obczaić.
But, but uh, I just, I don't think it's not burdensome.
Wydaje mi się, że mam gdzieś przerwany obwód.
It's an instantaneous thing uh, to be able to check an employer's uh, employee's uh,
Ten w prawo nierówno pyka, w lewo jest ok. Zobaczmy. Zimno, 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 pada, pada śnieg. Tutaj miga, tutaj miga. Czyli to na trailerze. Ten z boku na trailerze nie robi. W trailerze to ja nigdy nie wymiera, nie wymieniałem kierunka. No to jest... Może to tylko kwestia... Zobaczmy, czy robi z tyłu. Fuck, nie robi w ogóle na trailerze. To może być bezpiecznik. Czy to nie są chyba kabelki? To w dwóch różnych miejscach to może być bezpiecznik. Ale prawdopodobnie to jest raczej trailer. Sprawdźmy w drugą stronę. W drugą stronę działa, co nie? A sprawdźmy jeszcze to. No nie ma flasherów w ogóle. To jest niedobrze, bardzo niedobrze.
Into the second underclass. It's not about low wages.
Aha, przyszedł mi jeszcze jeden do pomysł do głowy, przecież to może być po prostu wtyczka.
We want work skills, and that is
Zobaczmy na wtyczkę. Może tam gdzieś nie łączyć. Nie, to nie jest wtyczka. Kontakt jest dobry, tam wszystkie te piny są.
very high skilled.
Ale myśl, przecież jak robiłeś inspekcję rano, światełka migały chyba, nie?
Right. We are teaching people to how to culture is what matters. Bourgeois habits of deferred gratification, self-control, a sense of public space, not littering, you know, cleaning up around your house.
Migały, migały, to jest coś... Czyli to musi być kwestia styku albo bezpiecznika.
Uh, those things really matter. I think Americans, in a sense,
Bezpiecznik? Może sprawdzę bezpiecznik.
we are so ready
Dobra, na razie nie będę robił nic. Yy, jadę prosto przed siebie.
down Democrats get out
Jak wyjdzie mi robić pół godzinki, to półgodzinną przerwę, pauzę, to wtedy poświęcę to czas na odrobinę ruchu i szperanie w bezpiecznikach.
get out Amazing. I mean, I was talking to somebody who has a child kids They are now starting
A tak na razie jest jasny dzień, prosta droga, mało policji, niedziela na dodatek.
tribal.
Jadę dalej.
Muszę sprawdzić na bezpiecznik. To nie jest cholera. Ach, głupi ten kierunkowskaz. Fuse wywalony. Dwudziestka teraz. Czy ja mam jakąś dwudziestkę? Coś tu chyba jest. Mam. Wymieniamy. Teraz teścik, czy robi, czy nie robi. Robi. Bezpiecznie. Jest. To jest mój magiczny toolbox, w którym jest wszystko, co jest potrzebne. Nawet szczoteczka do zębów. Za wyjątkiem tego, że często nie ma tam tego, co jest potrzebne. Wiadomo, jak to w życiu. Zimno jest, nie ma co. dwadzieścia parę stopni. Jeszcze się upewnię, że robi. Chyba robi. I dziesięć minut przerwy poszło się walić. Plucha. No to się porobiło. osiemdziesiąt jeden lecę na Harrisburg na North. Zjeżdżam końcówka. Całe szczęście, że wyjechałem w, y, stosunkowo wcześniej. Bo spodziewałem się, przeczytałem raport po prostu pogodowy i spodziewałem się, że pod koniec tutaj w górach może być przerypane.
Keep right onto I eighty-one South.
I niestety e, okazało się, to jest... Okazało się być ym, to prawdą, znowu paraliż się tutaj szykuje.
Recalculating.
Po lewej.
Continue point two miles, then keep right to I eighty-one. Keep right to I eighty-one
Ja mogę, co ja mogę zrobić? Właściwie dojeżdżam już do... Stawiam mam dopiero na jutro rano na ósmą, zdaje się. Appointment. A popatrzę na mapę, sam nie wiem, czy to tam jest jakiś appointment, czy nie. W każdym bądź razie mi się już nigdzie nie śpieszy. Do klienta z tego punktu będę miał nie, niecałe pół godziny na jutro. Więc zadanie dla mnie jest tylko takie, aby wpierniczyć się na truck stopa, co wcale nie może być, nie musi być łatwym zadaniem, biorąc pod uwagę skłonność do panikowania i szybkość, z jaką truck stopy się zapychają w, podczas kiepskich warunków pogodowych.
Point two miles, keep right to I seventy west. Keep right to I seventy west.
Więc pomimo tego, że jest stosunkowo wcześnie, bo jest szósta za dziesięć, to ja nie wiem, czy ja znajdę miejsce. Zobacz. Do zjazdu mam milkę. No coś muszę znaleźć, nie? Nie ma bata. No przy, przytulę się gdzieś do jakiejś zaspy śnieżnej i powiem, przepraszam bardzo, do widzenia, ja się stąd już dzisiaj nigdzie nie ruszę.
Recalculating. Point eight miles, then take exit five B, on right, to Halfway Boulevard West.
W okolicy Hagerstown jest kilka takich truck stopów, więc mam nadzieję, że one tak równomiernie sobie porozkładają. Ja jadę na taki truck stop, który nie jest sieciówką słynną, bo sieciówki to zbierają głównie właśnie przede wszystkim w pierwszej kolejności
Two point seven miles, take exit five B, on right, to Halfway Boulevard West.
ruch kierowców. Ja walnę się na taki wcześniej obcykany przeze mnie lokalny truck stop, który ma kilka dziwacznych miejsc parkingowych, takich kreatywnych, gdzie można się wepchać w dziurę jakąś, będąc z boku. Nawet gdy truck stop wydaje się zapełniony, prawda? Ale zobaczyłem, że nie jest tak źle. Przez pewien fragment drogi jechało się bardzo, bardzo fajnie, bardzo hipnotycznie. Normalnie pełna medytacja. Śnieg padał tak równolegle, prosto w oczy, prosto w szybę. Dookoła las ciemny, Halfway Boulevard West.
Take exit five B, on right, to Halfway Boulevard West, then turn left.
Ten exit jest jakiś taki, że nieodgarnięty.
Poczucie czasu zupełnie zniknęło i mógłbym tak jechać bez końca. Tylko że po pewnym czasie zaczynało brakować <laughs> linii na drodze. Nie wiedziałem za bardzo, gdzie jest pas, gdzie jest droga, gdzie się kończy. Ale wiadomo, to są takie ekstra bonusy, ekstra wyzwania związane z tym, że zły bieg wrzucam. Związane z tym, że mamy do czynienia z zimową jazdą ciężką ciężarówką po śnieżnych drogach okolic Appalachów. W tej trasie akurat nie jestem ciężki, jestem lekki. Ważę tak gdzieś mniej więcej w połowie mojej e, dozwolonej wagi, zatem ślizgać się mogę łatwiej. Nic tu nie widzę, bo mam szybę zapierniczoną śniegiem.
Turn left onto I eighty-one South.
Jedziemy. Na godzinkę opadu i drogi są już całkowicie białe. Tak to jest w górach. Gdzie jedziesz? Dmuchawa od razu się włącza, no bo szyb jest pewnie zapierniczony śniegiem. Nie ma za, za bardzo dostępu powietrza do silnika przez grill.
Recalculating.
Grill się lubi łatwo zatykać. Dzisiaj rano go obstukałem, bo był cały oblodzony.
Continue point two miles, then make a U-turn.
Ale przy takim mokrym śniegu, który jest bardzo przylepny, to grill się często zatyka i dmuchawa musi pracować wzmożenie. Zużycie paliwa jest również zwiększone. I silnik paradoksalnie pomimo zim, zimy i zimnych temperatur potrafi się przegrzewać. Ok, czy ja tu zahamuję? Zahamuję.
Make a U-turn.
Z tym hamowaniem to trzeba być lepiej ostrożnie. No to asfalt prześwituje i myślę, że jest ok.
Recalculating. Continue four hundred feet, then make a U-turn.
I teraz walka o przetrwanie. Czy będzie jakieś miejsce dla mnie, czy nie będzie?
Make a U-turn.
Czy będę się musiał gimnastykować, czy nie? A parkowanie, nawet jak masz miejsce jakieś sobie znalazłeś, to parkowanie wtedy do dziury po ciemku, gdy pada śnieg, nie należy do przyjemności. Raczej jest wówczas zwiększone ryzyko i trzeba mieć oczy dookoła szyi.
W takich chwilach nie warto być cyklopem. Bo co dwa oczy to nie jedno. Co nie? Skręcamy.
Drive point four miles, then take left on right to I eighty-one South.
Z lewej strony jest pilocik, a ten jedzie niestety przede mną Big G na mój parking.
Calculate. Continue point three miles, then make a U-turn.
A więc konkurencją. Ale w najgorszym wypadku, już naprawdę nic nie będzie, to ja stanę tu na ulicy, tam są takie miejsca. I się wyłączę na noc. A w najlepszym wypadku jadę od razu na taki boczny plac parkingowy, który się zapełnia troszkę później i na którym wielokrotnie już znalazłem miejscówkę wcześniej. Także taki jest plan. A czy nam to wyjdzie, za chwilę się okaże. Można się już rozpasić. To jest mi jakieś miejsce pod tą lampą, za tym gościem, jakby co. Tam widzę jakieś miejsce. Ten to już moje już są pozajmowane. Tu mam takie dwa emergency, jakby co. A się jakby co, to mogę tu wcisnąć koło tego białego wolwiaka z prawej strony. I tak przy... Ale ja myślę, że ja coś znajdę. Jest jeszcze wcześnie. Tu jakieś miejsce po prawej stronie powinno być. A jest dużo, sporo miejsc. Nawet po lewej. Czyż to nie jest wspaniałe? Uwielbiam, jak wszystko gra. Dobra, teraz wybrać sobie jakąś miejscówkę koło gościa, który nie jest reeferem.
Turn right on that way.
To jest dla mnie priorytet teraz. A ja się zamknę, bo nie będę teraz pierniczył. Trzeba się skupić na parkowaniu.
Czyż to nie jest wspaniałe?
Supply and sufficient calories exact twenty years of good experimenting with diets, and I never E P A and So guys, just
Wylądowałem w dziurze. Teraz tak. A. Ja myślę, że teraz jest czas na kolację
so as always guys, much love and
i odpoczynek zasłużony.
Looking back about twenty years or so, when I close my eyes, I see how we all were tripping with beliefs.
Ziom.
Ooh, and our hearts were young and free. We had set our minds to leave, face the world on wheels, cross the borders of Morocco, take a journey to Dubai, fight the pirates stuck in Disneyland Paris, take a swim in salty
Bon appetit! Ładujemy baterię i jemy kolacyjkę. Dziś na kolację trochę ryżu z soczewicą, tempeh, szpinak i dried seaweed, czyli roślinność morska. Awokado z ryżem i odrobinę warzyw. Cebulka, czosnek. Będzie smacznie.
We cross America. We had set our minds to leave, face the world on wheels, cross the borders of Morocco, take a journey to Dubai, fight the pirates stuck in Disneyland Paris, take a swim in salty water to this crazy melody. Oh, and then we cross America.